Cześć, witajcie. Witam Was ponownie z inwestycji na Przytulnej. Trochę się działo od ostatniego czasu. Pokażę Wam, jak w tej chwili wygląda budynek. Przybyła barierka na balkonie. Myślę, że bardzo fajnie komponuje się tutaj z bryłą tego budynku. Jak widzicie, przyjechała też kostka brukowa. Podejdziemy bliżej. Przyjechała kostka oczywiście z firmy M J Jedwabne. Tutaj bardzo mocno polecam tego producenta. Spróbujemy wejść do środka. Tutaj panowie przygotowują przęsła do malowania już w docelowym kolorze. Na tą chwilę wygląda wnętrze domu na Przytulnej. Mamy już zainstalowane zabudowy kuchenne. Praktycznie całe oświetlenie jest już też zamontowane. Możemy wyjść na balkon, zobaczyć, jak to wygląda od strony balkonu. Że tu już prace są na bardzo mocnym, że tak powiem, finiszu. Idziemy na górę, pokażę Wam, co się zmieniło na górze od ostatniego czasu, bo górę mamy już w zasadzie, w zasadzie zamkniętą. Wszystko jest skończone. Tutaj oczywiście znany z poprzednich naszych inwestycji patent z listwą ledową.
Kolejna sypialnia, również duża. Jeszcze lampy są pozasłaniane, pozabezpieczane folią i tu też mamy taki akcent takiej ścianki, trochę industrialny, może nie wiem jak to określić, spróbuję ustawić się fajnie pod światło, żeby to było może lepiej widać. I tutaj też zdecydowaliśmy się na taki akcent oświetleniowy. Myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Łazienka na piętrze. U góry zabudowa L E D, jak również tutaj L E D pod wanną. Mam nadzieję, że w miarę dobrze to widać. No i jeszcze oczywiście trzeba tutaj posprzątać. Wciąż trwają jakieś prace, prace wprawdzie w większości na zewnątrz, ale jednak tutaj panowie się kręcą po, po budynku, więc ciągle, ciągle jeszcze nie możemy tego posprzątać. Także tak to z grubsza wygląda w tej chwili na Przytulnej. Mam nadzieję, że, że Wam się podoba. I oczywiście jak zwykle zachęcam do, do komentowania, do pozostawienia komentarza. I do usłyszenia, do zobaczenia przy następnej okazji. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć, trzymajcie się.